Dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób sobie radzić przy pisaniu reguł iLogic w momencie, gdy potrzebujecie skorzystać z bardziej zaawansowanych funkcji, których normalnie jak gdyby sam edytor iLogica Wam nie podpowiada, że możecie je użyć. Zobaczcie, zacznijmy może od, od przykładu. Mam, chciałbym zrobić szyk prostokątny z tego otworu. Wybieram opcję szyku prostokątnego. Chcę go zrobić w kierunku osi, osi X, Y. I zwróćcie uwagę, że chciałbym w tym momencie, normalnie tworzony jest tak szyk, pamiętajcie tylko tutaj jest taka funkcjonalność, że włączycie funkcję zoptymalizowanego szyku. Szyk będzie tylko tworzony w obrębie ścianki, wydzielonej ścianki, w której, na której znajdował się pierwszy element. Zobaczcie, w tym sytuacji no, element drugi nie jest generowany, ale niestety dostajemy ostrzeżenie. Ostrzeżenie, które mówi nam, że coś jest tak z geometrią, że program no, nie mógł wygenerować geometrii poza tym zaznaczonym obszarem. Niektórym z Was to pewnie przeszkadza, ale są osoby, którym może to przeszkadzać, co mnie zdenerwuje, że są jakieś ostrzeżenia, niejasności, że cały czas świetli, wyświetlony jest krzyżyk czerwony design doktora i w jaki sposób to naprawić. No najprościej było pewnie powiedzieć, żeby tego elementów poza nie generował. No ale w przypadku dwóch elementów, jak tu mam, to nie jest problem, można szybko kliknąć i taki element wyłączyć. Natomiast gdybyśmy mieli, zobaczcie, usunę ten szyk, zdefiniujemy sobie jeszcze raz ten szyk, ale już taki większy, czyli w osi Y tą stronę i w osi X dwie strony, odstęp pięć milimetrów. Będę chciał tutaj mieć trzydzieści jeden jednostek. Tu widzimy też, program nas krzyczy, że trzeba by ten szyk w jakiś sposób naprawić, zoptymalizować. Wybieramy opcję tutaj optymalizacji, żeby nam tylko zrobił wewnątrz tutaj tego wydzielonego obszaru szyk. No i oczywiście dostajemy element, znowu z ostrzeżeniem, z tym, że teraz no, odnalezienie, który element trzeba by zablokować, wyłączyć, no jest dosyć trudne, a nawet jeżeli trudne, to bardzo żmudny proces manualny. No i nasuwa się pytanie, czy dałoby się to zrobić w jakiś sposób, zautomatyzować z pomocą reguły iLogic. No oczywiście tak, ale jak do tego dojść? Zobaczcie, przede wszystkim dodamy sobie nową regułę. Jak w każdej regule na początek dobrze było zdefiniować sobie a tutaj, z czym mam do czynienia, czyli zdefiniujemy sobie nasz dokument jako, taką, jako, ten, jako bieżący dokument. I zobaczcie, mamy też takie narzędzie, które nazywa się Inventor Feature, czyli element kształtujący Inventora. I domyślnie tutaj podajemy sobie nazwę elementu kształtującego. No, w przypadku naszym będzie nazwą Rectangular Pattern osiem, czyli osiem. Zdefiniujemy sobie. Zobaczcie, w ten sposób mamy zdefiniowany taki element typu feature. Możemy do niego też zajrzeć. Zobaczcie, jeżeli sobie weźmiemy fit, to klikniemy sobie kropeczkę. Zobaczcie, mam w tym momencie tutaj możliwość, nie wiem, usunięcia tego, tego elementu kształtującego, wejścia w jakieś podstawowe informacje, czy odczytania go. Możemy go włączyć, wyłączyć. No, podstawowe opcje, które tu są dostępne. Natomiast nie mam w żaden sposób tej możliwości dokopania się głębiej w elementy składowe, czyli te wszystkie podelementy, które są dostępne właśnie w modelu naszym.
e, wszystkich elementów składowych tego naszego e, szyku. Dlatego w tym przypadku dobrze by było zajrzeć, no możemy sobie też zresztą skopiować, no nawet nie będziemy, zapiszemy sobie na razie naszą regułę, wyjdziemy z edytora i zobaczcie, chcielibyśmy tutaj um, no, dokopać się do wszystkich elementów. Możecie skorzystać, zobaczcie, tutaj w zarządzaniu, w, w toolsach macie coś takiego, jak się nazywa V B A Editor, czyli nic innego jak edytor kodu, ale już Visual Basica. Kod, kod Visual Basica dodaje się w, w modułach, więc możemy sobie wstawić nowy moduł. No i w tym module musimy najpierw, najpierw zdefiniować sobie doc, tak? Doc będzie się, e, możemy to zrobić sobie, mm, deklarację zmiennych definiujemy za pomocą polecenia set. Doc równa się this application active document. Po prostu zdefiniujemy sobie jako nasz dokument. Aha, no oczywiście wszystko musimy zamknąć w naszym kodzie w, w pętli czy w strukturze podprogramu submain, dlatego tutaj pamiętajcie, żeby też sobie ten element tak zdefiniować. No dobra, teraz zobaczcie, jeżeli uruchomię moją regułę, ale krokowo, czyli za pomocą przycisku F osiem, krok po kroku, to zobaczcie, w momencie, gdy program przejdzie nam, ta zmienna jest zdefiniowana. Jeżeli prawym klawiszem klikniecie na niej, możecie dodać coś, co się nazywa add watch, czyli takim obserwatorem, czyli obserwacją. Zobaczcie, w tym momencie możemy zajrzeć do naszego dokumentu. Dokument składa się, zobaczcie, z component definition, w środku mamy, yy, przepraszam, z component definition, w środku, zobaczcie, mamy całą strukturę. No, to jest plik części, w niej się znajduje informacja o materiale, o I O properties, o elementach kształtujących, o ściankach, no wszystko, co jest tak naprawdę składa się na tą naszą część, którą mamy zaprojektowaną. I zobaczcie, w środku w component definition mamy też sekcję, którą od materiału, ale mamy też na przykład sekcję o nazwie features, czyli elementy kształtujące. W środku, zobaczcie, wszystkie elementy kształtujące są wymienione. Ilość ich jest w tej chwili pięć, no bo mamy pięć elementów kształtujących. Zobaczcie, tu znajdziemy takie elementy jak chociażby wyciągnięcie. Zobaczcie, jest jedno wyciągnięcie, jego parametry, nazwa, um, wszystkie te informacje to są oczywiście zdefiniowane. My szukamy parametru features o nazwie Rectangular Pattern. Zobaczcie, znalazłem. I w środku mamy jeden tylko szyk mamy zdefiniowany, dlatego jest tu jedynka i ten pierwszy, zobaczcie, nazywa się, ten szyk nazywa się, będzie widoczna jego nazwa, Rectangular, Rectangular Pattern osiem, więc wiemy, że to jest ten, o który nam chodzi. No i zobaczcie, w środku tu mamy też element, coś nazywa się um, Pattern Elements. I w środku są wszystkie tysiąc dwadzieścia trzy elementy, które mamy tutaj zdefiniowane. Zobaczcie, jeżeli do dowolnego sobie wejdziecie, zobaczcie, mamy możliwość odczytania jego indeksu, który to jest jego numer, i e, oczywiście też zdefiniowania sobie mm, zajrzenia do zobaczenia, zobaczcie, że możemy element włączać, wyłączać, mamy suppress false, fałsz lub prawda. Jeżeli false, to jest włączony, jeżeli prawda, to jest wyłączony. No i też możemy odczytać, ile jest ścianek. Jeżeli ścianek, ilość ścianek jest jeden, to znaczy element jest wygenerowany, jeżeli ilość ścianek będzie zero, to element jest, nie będzie wygenerowany. Czyli tak naprawdę musimy od-, dokopać się do pattern elements, tak? I w, a w nich po prostu przeszukać parametrów właśnie faces i suppressed. Warto sobie to zanotować, bo jeżeli teraz wrócimy do Inventora, to możemy przystąpić do pisania naszej reguły. Mamy zdefiniowane feat, taką zmienną, w której znajdują się wszystkie te komponenty, elemenciki, które mieliśmy zdefiniowane. E, Znaczy, to mamy zdefiniowane jako, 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 jako całość ten element, nasz szyk prostokątny. No i teraz musimy przeszukać wszystkie elementy składowe. Zrobimy to za pomocą pętli for each. Wpiszmy sobie na przykład pattern element. W czym będziemy to szukać? Feature. Kropka i zobaczcie, tutaj niestety program nam nie, nie podpowiada pattern elements. Jedyne coś, co mamy taką konstrukcję, to chociażby e, participants, ale to nie to nas interesuje, dlatego w tym przypadku, o ile edytor nam nie podpowiada tego, pamiętamy, że sprawdziliśmy w edytorze V B A, że taka podsekcja jest, więc wpiszemy sobie pattern elements, czyli w tym zbiorze będziemy szukać wszystkich elementów. No i szukamy sobie, będziemy szukać po kolei, zamykamy pętlę. Na końcu włączymy sobie document update. No i teraz czego szukamy? Szukamy tak, bierzemy sobie taki element i sprawdzamy, jeżeli ten nasz pat element, pamiętacie, tam było faces, można było sprawdzać, i count, liczba tych faces, będzie równa zero, to wtedy taki element chcielibyśmy, tu zamkniemy sobie oczywiście pętlę, taki element musimy wyłączyć, czyli pat element suppressed równa się true. I moglibyśmy taką, taki element uruchomić, ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Zwróćcie uwagę, że w modelu pierwszego komponentu nie da się wyłączyć. Musicie o tym pamiętać. Inne tak.
Pierwszego nie. Więc wiesz, żeby nasza reguła się nie zatrzymała nagle, gdyby okazało się, że taki element ma być, trzeba wyłączyć, a nie jest wyłączony, więc musimy tutaj sobie taki wprowadzić dodatkowy warunek and, czyli ilość przecinek zero i oczywiście path element, jego indeks, czyli numerek musi być różny od zera. I to wszystko. Zobaczcie, jeżeli teraz uruchamiamy naszą regułę, dostajemy błąd. A, oczywiście indeks różny od jednego. No i uruchamiamy naszą regułę. No i widzicie, że po chwili e, reguła została w tym momencie uruchomiona. Symbol ostrzeżenia zniknął. Tak samo nie mamy tutaj, w tym momencie elementy zostały wyłączone. Zobaczcie, tu mamy elementy wszystkie, które są poza, automatycznie powyłączane. No i w ten sposób mamy regułę naszą utworzoną. To jest tylko przykład, jaki moglibyście uzyskać, korzystając, być może akurat nie wszystkim Wam to przeszkadza. Natomiast bardziej chodziło o to, żebyście pamiętali, że zawsze możecie zajrzeć do edytora V B A i spróbować właśnie w ten najprostszy sposób, przez zwykłe zajrzenie do środka, do komponentu. Czy to w tej chwili jest to część, czy to będzie zespół i zobaczenia, z czego się składa, bo w ten sposób możecie czasami dokopać się głębiej do pewnych funkcji, które normalnie reguła iLogic Wam nie udostępnia. To wszystko, co chciałem dzisiaj Wam pokazać. Mam nadzieję, że zachęcam Was do troszkę głębszego pogrzebania w iLogicu, no bo to, jak sami wiecie, może znacznie usprawnić Waszą codzienną pracę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.